Proszę Państwa, to niesamowite. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? No, przede wszystkim mamy przepiękną panoramę Tatr. Kończy się dzień, kończy się pięknie widocznymi, ośnieżonymi szczytami, a na tle tych szczytów ni mniej, ni więcej, tylko palma, chyba kokosowa. Na dodatek przywieziona tutaj na Gubałówkę wprost z Oławy. To właśnie uczestnicy rajdu Koguta postanowili w ten sposób upamiętnić swój pobyt pod Tatrami i zostawić na Gubałówce tę niezwykłą palmę. Ona jest podobno mrozoodporna. No my się dowiemy troszeczkę więcej na pewno o tej palmie, tylko za chwileczkę. Za chwileczkę porozmawiamy z traktorzystą, który przejechał taki szmat drogi. To jest, zdaje się, ponad 400 kilometrów. Zaraz będziemy rozmawiać o tym wszystkim. Jeśli Państwo jesteście w Zakopanem, to na pewno zdołaliście się zorientować, że coś jest na rzeczy, bo i na ulicach, i na parkingach widać te cudowne stare samochody, polonezy, małe Fiaty, traktory, żuki, Lubliny, ale też i innego rodzaju auta, a też przepiękne stare motory zadbane, no i oczywiście ich wspaniałych kierowców. Zaraz zapytamy, jak to jest wieźć taką palmę tutaj do Zakopanego aż z Oławy. No i myślę, że poznamy szczegóły tego rajdu Koguta. Dowiemy się, kto go zorganizował, w jakim celu. Do Zakopanego przyjechało ponad 1200 samochodów. Możecie sobie Państwo wyobrazić, że to naprawdę jest spora, spora ilość.
Dzień dobry, chciałam zapytać, jak się panu jechało? Ile kilometrów pan zrobił?
No jechało się fantastycznie, no sam rajd jest sam w sobie fantastyczny. Zaczęło się od paru lat temu, gdzie brałem udział w tym rajdzie i z każdą edycją następną jest coraz piękniej po prostu.
No ale przewiózł pan tę palmę przez pół Polski. Jaka była reakcja ludzi na drodze?
Reakcja ludzi zawsze jest bezcenna. Pozdrawiają z drogi, uśmiechają się, łapią za telefony, próbują nagrywać. Nieraz muszę przyhamować, bo proszą, nieraz mnie wyprzedzają wręcz, jadą dalej, zatrzymują, proszą o wspólne zdjęcie. Zawsze robi to mega, mega wrażenie.
Z jaką prędkością pan jechał?
No moja przelotowa prędkość to takie 20 na godzinę. Ale niech mi pani wierzy, ja dzisiaj nie potrzebuję szybciej. Ja całe życie jeździłem bardzo szybko motocyklami. Na tą chwilę chyba już starczy. Nic nie muszę, czuję się fantastycznie i chcę być po prostu szczęśliwy, a przy takich rajdach się po prostu spełniam.
Dziękuję bardzo. Z kim rozmawialiśmy?
Witek obieży świat.
Dziękuję bardzo. Panowie, i pytanie do was. Opowiedzcie nam o tym rajdzie troszeczkę. Co to za rajd, od ilu lat jest organizowany, jak wam się udaje zgromadzić taką szeroką rzeszę miłośników starych pojazdów i czy to jest tak, że w Oławie jest 1200 osób, które mają te stare pojazdy?
My przyjechaliśmy z Oławy, jest to piąty rajd.
Proszę Państwa, to jest magia internetu, prawda? Ja przeprowadzam wywiad z panem, a pan wrzuca to na Instagrama pewnie.
Już. Nie, my mamy właśnie relację na żywo dla naszych uczestników rajdu Koguta, którzy oglądają przyjazd palmy tutaj na Gubałówkę, na to miejsce przepiękne. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, bo jest cały tutaj, no to może ja faktycznie przekażę koledze. My przyjechaliśmy z Oławy tutaj do Zakopanego, jest to piąty rajd Koguta. Cel charytatywny, zbieramy pieniążki na osoby potrzebujące, dokładnie 55 osób z powiatu oławskiego, 15 fundacji, 3 schroniska dla zwierząt i też 3 domy dziecka. Jeden w Oławie, jeden w Zakopanem i jeszcze dołożyliśmy rodzinny dom dziecka, który też się tutaj znajduje w Zakopanem. Więc wszyscy uczestnicy rajdu...
No i jeszcze studnia, tak? Która jest kopana w Afryce.
Studnię wykopaliśmy w Kenii, uczestnicy rajdu Koguta wykopali studnię w Kenii. Otworzyliśmy ją 23 maja. W promieniu 10 km znaleźliśmy miejsce, gdzie mieszkańcy tamtych wiosek nie mieli wody i dzięki wybudowanej studni po prostu mają wodę pitną, bardzo dobrą, bo jest słodka woda. Także udało nam się znaleźć takie dobre miejsce, gdzie wybudowaliśmy. Czyli uczestnicy rajdu Koguta przez zbiórkę pieniędzy, a zebraliśmy około 500 000 złotych, jest to bardzo dużo pieniędzy. I te pieniążki wszystkie pójdą do tych wszystkich organizacji też na tą budowę studni.
No ale jak to jest? Czy to jest tak, że 1200 mieszkańców Oławy ma stare pojazdy? Czy to są ludzie z różnych miejsc?
To są ludzie z różnych miejsc, to są ludzie z całej Polski, mamy też ekipy zagraniczne i ci ludzie zebrali się wraz z rodzinami, bo podkreślam, że jest to raczej rajd rodzinny, jadą małe dzieci, jak gdyby to po prostu 1219 ekip, czyli 1219 rodzin przygotowało się do tego przez dłuższy okres i wystartowały z Oławy, żeby pojechać w przepiękną pogodę do nas tutaj do stolicy Tatr.
No, widać, że to są ludzie z pasją, bo już z niektórymi rozmawialiśmy w Zakopanem. Widać, że bardzo cieszą się tym, co robią. No i to rzeczywiście idealna sytuacja, że można robić coś, co przynosi przyjemność, a równocześnie dzielić się tym z innymi ludźmi. Ale proszę opowiedzieć jeszcze troszkę o tej palmie, gdzie ona się będzie znajdowała.
Palma się będzie znajdowała tutaj na Gubałówce, dokładnie w gospodzie pod niebem. Znaleźliśmy takie miejsce. Chcieliśmy ją tutaj dokładnie w Zakopanem na dole, ale stwierdziliśmy, że z tym widokiem na Tatry będzie o wiele ładniej wyglądała. Znaleźliśmy miejsce właśnie przy tej gospodzie, która po prostu, no, które akurat będzie pasowało do tej palmy.
Gospoda pod niebem, tak się nazywa.
Tak, Gospoda pod niebem. Właśnie zaraz tam jedziemy, za jakieś kilkanaście minut tam będziemy i ją tam posadzimy. Jest taka firma, która też z nami jedzie, Deka Garden, która ona właśnie zasponsorowała tą palmę. To jest taki jeden z największych importerów tych drzewek i te palmy właśnie do nas trafiły. W tamtym roku zawieźliśmy do Mielna, chciałem też podkreślić, zawieźliśmy do Mielna, bo w tamtym roku pojechaliśmy nad morze i palma do tej pory, mieszkańcy Mielna mają tą palmę. Ona się staje taką też atrakcją turystyczną, bo później przez jakiś okres turyści przyjeżdżają i robią sobie z nią po prostu zdjęcia, a ona tutaj idealnie pasuje w Zakopanem.
Z kim rozmawialiśmy?
Tomasz Jurczak.
Dziękuję panu bardzo. No proszę państwa, niesamowici ludzie sadzą palmy od morza do Tatr. Tylko rozumiem, że u nas to taki bardziej górski gatunek tej palmy, mrozoodporny podobno.
Tak, to jest palma mrozoodporna, ona wytrzymuje do minus 12 stopni, ale wiadomo, tutaj będzie większy mróz, dlatego ta palma jest w donicy, więc właściciel tej gospody będzie ją przy dużych mrozach po prostu ją chował.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę państwa, no niesamowici ludzie pełni pasji, radości z tego, co robią i jeszcze na dodatek potrafią się dzielić nie tylko dobrą aurą, ale też i pieniędzmi, co jest niestety no, konieczne w dzisiejszych czasach, ale przekazują te pieniądze na bardzo szczytny cel, bo jak państwo słyszeliście, i na domy dziecka, na osoby potrzebujące, wybudowali studnie w Afryce. Przepiękna panorama Tatr, a właściwie palma na tle ośnieżonych Tatr kończy dzisiejszy dzień.
Sygnały. Będziemy jechać. To Witek z tą palmą przyjedzie.
Dobra, to będziemy czekać.
Pa, pa, pa. Dobra, zdjęcia teraz musimy zrobić.
Mam pytanko, bo tam pan mnie prosił, żeby jechać do słońca. Zostawiać się?
Tak, tutaj kawałeczek, tutaj, tylko na tą trawkę.
Pan od Powiedz mi, co mam wyczyniać.
Palmę zasłaniasz, ale dobra. Ten już zrób mi. A.
Zejść?
Chłopaki! Chłopaki! Marcin, chodź wam zdjęcie zrobię.
Dobra. To teraz Wituś jedź do słońca.
Wstawajcie, jeden z lewej, drugi z prawej. No.
To można tam tak.
Słuchajcie, jadę w stronę słońca.
Imiennikiem. Tak, tutaj na trawkę.
Żeby przepaści nie było i będzie gitara.
No.
Zanim ucieknie.
O, ja mu w gaz, a on z gaz. Musiałem poczekać.
Tak jak nasze.
Nic nowego.
Ale nie wiem, jak cisłeś, bo my się wymijali parę razy, ty.
Słuchaj, ja mam ukryte nitro takie.
My tylko, wiesz,
Ja nie mówiłem.
my tylko zjadł siku i zaś my nie umieli cię dojść.
A widziałeś te? To jest właśnie sztuka.
Całą palmę obkopuje. Tam na Gubałówce, to jest gospoda pod niebem.
Pozdro na Gubałówkę, pozdro.
Dobra.